Hej, czyli witajcie z tej strony Avarion, a to jest kolejny odcinek, czyli już trzeci z ASKA. Yy, nagrywam odcinki zaraz praktycznie pod rząd, minęło parę dni yy, i kończę budować jakby yy, kolejnych, kolejne ulepszenia do po prostu naszych zbieraczy. Yy, muszę tylko sobie jedną rzecz wyłączyć, bo sobie zapomniałem wyłączyć. O, dobra, i jest git. Tak, kamieniarza. E, w sumie kamieniarz co, nic nie daje, tylko powiększony trochę magazyn. Mm, zbieracz. Czemu to jest tak rozwalone? O. Eee, co jest zbierać kamień, mi tu tyłek trujesz? Jakby już mamy, jakby całą ekipę zebrałem, jaką potrzebuję do w ogóle ruszenia z wioską. Eee, I myślę, że za niedługo będę domy jakieś większe budował. Nie wiem jeszcze, gdzie dokładnie będę to budował. Jest dużo twardego drewna. Co się okazuje, że pewnie bez... Bez, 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 bez... Bez tak naprawdę takich rzeczy jak żelazo, to my tu nie ruszymy nic. Specyficzne bardzo miejsce. Będzie bardzo <laughs> ciężko go bronić w ogóle, zacznijmy od tego. No ale... No cóż, zdarza, zdarza się, zdarza się. Eee, szczerze, taki jako tako pomysł na odcinek dzisiaj nie mam, oprócz tego, że jeszcze porobić tych parę ulepszeń. No i może magazyn już będę robił. O, i mi to przypisz. Eee, właśnie, już mam tego, to sobie pokorzystam sobie z tego, póki mogę. Tutaj tego dziesięć potrzebuję. Desek. Desek, nie desek, tylko patyków cztery.
Kamieni sześć, ale wziąłem dwadzieścia. Eee, o i głazów akurat sześć jest. <laughs> Hehe. Już nazbierał. Wymieniłem w ogóle kamieniarza, bo e, tamten nie miał bonusów, ten jest urodzonym niby kamieniarzem. Pochodziłem, cały czas pochodziłem w ogóle za i pokopałem trochę tej y, krwi jotujskiej, ale dalej z nią jest jakiś problem, jak wywalę ją na ziemię, to jakby traci swoją wartość i nie mam zielonego pojęcia, czy to jest błąd, czy to z mojej winy jest błąd, ale po prostu nie wiem. Dlatego nie wiem, czy jeszcze mam coś, no mam jeszcze trochę tej w ekwipunku noszę. Szczury cały czas odganiam. Te zające, szczury. O, tu jest już kłoda, mogę zgarnąć. <clears throat> No i budujemy. No i chata zbieracza na drugi poziom jest zbudowana. I jest zarąbiście. Dobra. Mm. Mm, pytanie, czy ja już mam odblokowane? Mam odblokowane. Tego nawet o tym nie myślę. A ile w ogóle, ile to ma w ogóle miejsc? Znacznie większy drewniany dom, który może, y, możesz rozbudować dodatkowe moduły, aby y, pomieścić y, bardzo dużą liczbę mieszkańców. Wewnątrz można umieścić meble. Mhm. Są dwa łóżka. Takie mniej więcej wielkości. Trzy. X D jakby to mógł tutaj. Co ty, a dałoby da radę tutaj na górce? Ty, czekaj. O. Dałoby, moment. Dałoby radę, dało, tylko bym musiał pousuwać trochę tych rzeczy tutaj stąd. Mm, zamiast wziąć duży, duży ten, to wziął mały. O, tu marchew muszę wziąć. W ogóle lato się zaczęło. Nie tak, tylko tak. Nie wiem, za co dostałem obrażenie, ale okej.
Mm, B. Wyrównanie terenu. No proszę. No nic. Studia, studia, Jezu, studnie będę musiał stąd zneutralizować. No cóż, a mało studni jest w ogóle w okolicy, to też boli. No ale jakby nie patrzeć, to jakoś to się poupychać, tu powinno dać radę. Aha. Co jest? Jakbym nie mógł tu kopać. <laughs> Wygląda jakbym nie mógł. Czyli co tutaj to już jest jakby teren e, kopalni? A to wychodzi. Jest! Trafił nam się właśnie dobry rzemieślnik. Za chwilę go wysyłać będę na pracę. Na razie niech popracuje jako... E, rozmontuj. Mm, B. Chata. Takiej co nie dam rady. Wszystko się da. Jak się chce, to się da. A pewnie się spytacie, dlaczego buduję te domy, a nie na chatach lecę. Ano dlatego, że yy, w zimie już nie będzie tak pięknie w tych chatach, yy, znaczy w tych yy, shopach. A w chatach będą chciały, chcieli yy, prze, przeżyć zimę. Kurde. Się obawiam najgorszego, czyli właśnie... Nie, zaraz zobaczę, może ten wyrówna, wyrówna. Bo ja na przykład nie mogę wyrównać tych bloków i to mnie martwi. Nie machaj mi, tylko równaj ten blok tu. Już. I też nie może. Oh, rozmontuj. Potwierdź. Jeszcze raz muszę stawiać to. Nie chcę. A cały czas na złość stawia mi tu, no.
Nie wiem, to, to na, na złość mi to robi, czy co? O, może teraz. No chyba se coś. <sighs> O, właśnie widać znowu, jak tutaj się zrobił ten błąd. Aha. To się ciekawie zapowiada. Dzikus. Siła niedźwiedzia można wziąć. Nie wiem, co tu się właśnie stało, ale na nagraniu macie udowodnione, że mi skopiowało kamieniem. Nie wiadomo jak, dlaczego. Dobra, miałem przyjść po... Nie mam miejsca w ekwipunku. Świetnie. Ojejku. Tak zrobimy. Będę miał na zaś. Dobra, idę dalej pracować. Znajdujemy się już w ostatnim e, jakby okresie budowy pierwszej chaty we wiosce, można powiedzieć, osadzie, wiosce. E, kamieni na razie tych nie kopałem. Przygotowuję jedzenie dla naszych osadników, ponieważ już jakby morale spadają w dół. E, bez kitu będę musiał chyba pobudować mistrz rożna. Ta, mistrz rożna. E, jak, niech mają, niech zrą. Drugiego drwala mamy. Udało się załatwić, to niech pracują. Dwu, dwóch drwali, tak myślę, że będzie git na razie. Dwóch kamieniarzy by się też przydało. Ale to na spokojnie, z czasem będę zwiększał, jak będę chaty budował, ponieważ bez tych chat yy, będą, będą strasznie jakby tacy niepracowici, można tak uznać. Upiekło to się? Aha, to się, warzywa się już upiekły. No, warzywa moje, bo co znalazłem. Ja się muszę popiec im trochę. Niech mają.
A już w ogóle kończysz tu budowę. Moment. Jeszcze teraz co tylko. Eee, te kurde zające, cholera wie co to to jest, to już mnie tak zaczyna denerwować. Właśnie jestem ciekawy. Czy jak to rozłupię, to ja dostanę yy, długi patyk, czy tak średnio? Nie, tak średnio, dostanę tylko patyki. Dobra, też i patyki będą. To tamten będzie pewnie poleciał pod ten, po, po, po długi patyk. Teraz tu się skończy budować. Właśnie kamień, to wykopię sobie od razu ten kamień. Tutaj studnię udało się i studnię znalazłem, więc yy, będzie można postawić. Tu już zbieracz widzę zbiera. W ogóle, że ja żem tego nie zauważył, to jest takie fajne miejsce było, o, na rozbudowę, że aż mnie to boli, że ja się tam zacząłem budować. No ale tutaj latają te jelunie, te całe, które dają wiele większe zaopatrzenie w mięsie. No idzie z tym długim patykiem, czy nie idzie? Już myślałem, że nie przyjdzie. No i świetnie. Dobra. Eee, to rozmontuj. To rozmontuj. Jest zarąbiście. Eee, teraz pyk. Nie, w sensie dom. Nie chodzi o dom. Eee, przypisz i przypisz. Tylko moment. Tylko czy ja przypisałem? Aha, okej. Będzie i tak, no. No, następny dom w planach jest tu. Myślałem, że tutaj tak ze dwa domy wcisnę. Nie wiem, właśnie zaraz będę kombinował. Hmm. Jak to zrobić, żeby tu wcisnąć dwa domy? Pytanie, czy ja w ogóle mogę teren równać. Wyjątkowo mogę równać teren. Idzie znowu noc, więc przepraszam z góry, że znowu nic nie będziecie widzieć przez chwilę.
Co, tu już jeden dom powinien się zmieścić, myślę, nie? A tutaj drugi. Tak trochę wymyślnie to wciskam, ale ja wiem, jak tutaj będzie później problem z terenem, bo nieraz się nad tym przekonałem w swoich jakby już wioskach. Dobra, i powiedzcie mi teraz, czy mi się tutaj chata zmieści. No kurna, zmieści mi się. To bez żadnych problemów. No, ja jestem zadowolony i to bardzo. Nic. Nie będę was znowu zanudzał łażeniem tu i owo, z szukaniem przedmiotów. Będziemy się pewnie widzieć już, jak e, postawię tą chatę. I jak już druga będzie w trakcie budowania. Albo pff, jak będę wam pokazywać, jak znowu drzwi buduję. Bo w sumie jakby nie patrzeć, trzeba już powoli myśleć nad gospodarstwem rolnym i tak dalej, i tak dalej. No i magazynierem, nie? A na, w sumie nad tym gospodarstwem rolnym to trzeba się już pospieszyć, bo wy, trzeba wyrobić się z ubraniami na zimę. Myślę, że takim najlepszym póki co to będzie nasz, nasz kierunek to będzie właśnie gospodarstwo rolne, tkacz i e, łowcy. Bo bez łowców to też tutaj będzie taka robota, to będzie męka, nie robota. No właśnie, tutaj jest to, co się najbardziej obawiałem. Czyli nie będzie wejścia. Trochę mi to za wysoko wyszło. Dobra, moment. E, ścieżka. Ja bym ścieżkę chciał tutaj do tego domu. To jest jakaś szansa? Że to było? No, no jest szansa. Tylko może... No, coś takiego to na pewno bym nie chciał. Hmm. O, te szczury wkurzające.
Kończymy budowę następnego domu. Mm, domu, chaty. Przepraszam bardzo, jeżeli byłyby bardzo duże lagi, bo te gagatki, yy, drwale nacięły tyle drewna tutaj, że mój komputer, gdzie mam dość dobrą jednostkę, to jednak ma czasami problemy, w tym jeszcze się odcinek renderuje, <laughs> w tym jeszcze przesyła się odcinek yy, dla was. <clears throat> Więc uwaga, kończymy budowę. Proszę bardzo. Dobra. Na pewno tą jedną osobę bezdomną muszę tu zakwaterować, ponieważ e, już jej bardzo walory spadają. Dobra, tutaj rozmontuj. Fajnie. A tutaj nie wiem, albo wstawię dom, albo magazyn, tylko muszę najpierw się tego pozbyć, więc pewnie w najbliższym czasie będę się chciał zająć też yy, górnictwem. Co zaraz za ten dom się trzeba wziąć. Yy, to tam przyniesiesz raczej wszystkie patyki, to ja tylko drewno muszę przynieść. Pokażę wam chociaż odrobinę, jak wygląda budowa tego wszystkiego. Zrobiłem też drogi. Mm, nie wiem, czy mówiłem. Ale robicie sobie w warsztacie taki specjalny przyrząd. I robicie właśnie drogi tym. Tylko jedna rzecz, musi e, miejsce, w którym chcecie zrobić, musi być wyrównane, bo inaczej nie zrobicie tego, jak widzicie. Bo jakbym na trawie teraz chciał zrobić, o, nie zrobię w życiu, bo teren nie został wyrównany, albo nie została zaplanowana ścieżka. Coś z tych dwóch rzeczy trzeba po prostu zrobić, żeby móc zrobić w ogóle e, drogę. Czy coś te drogi dają? No nie zauważyłem, żebym się jakoś szybciej po nich yy, poruszał, ale wyglądowo może być. Wiadomo, lepsze są kamienne, ale no kamien kamiennych nie mam jak robić, ponieważ yy, raz, że potrzebuję chyba pierwszy stopień tego, bo teraz jest na zerowym, yy, tego oka i chyba warsztat musi być ulepszony. Ale nie jestem tego pewien, musiałbym najpierw popatrzeć. Nigdy się z drogami szczerze nie patrzyłem, bo bawiłem, Jezu, patrzyłem, bawiłem, bo nie dawałem mi po prostu niczego takiego fajnego.
Dobra, ten niesie i ja jeszcze zaniosę. Właśnie, za ten czas yy, minął dzień. Miałem dwa niespodziewane ataki. W sumie dwa, no jeden póki co od, odbity i za chwilę leci kolejny. Ale coś, coś się mnie spieszy. Kora, teraz kora, kora, kora. To kory powinniśmy trochę tu mieć. Jezus, oni dalej tam wycinają te drzewa. No właśnie. Co mogę te liny pozbierać, bo liny się przydadzą. Mm. Kory potrzebuję. Magazyn. Jak najszybciej magazyn <laughs> muszę zrobić, bo tutaj to ja się zaraz zakopię. Ale sporo miejsca już się zaczyna tu robić, więc yy, jestem bardzo zadowolony. W sumie tak łażenie w tą i nazad, w tą i nazad. Żeby... A tutaj właśnie buduję dla nich jeszcze takie źródełko wody przy okazji, żeby mogli najwyżej się napić od razu jak wstaną. No, wiadomo, że nie działa to tak na tej zasadzie, jakby e, to była studnia. Ale też jest do, e, dobre, ale nie aż tak wydajne. Bo tamten mieści tylko e, to ta prymitywna rynienka wody, tak to się chyba nazywa? Tak to się nazywa. Kolektor deszczowy, no ale prymitywny tak czy siak. On mieści tylko dziesięć, a studnia mieści aż pięćdziesiąt w sobie. O, w ogóle tu jeszcze trzeba pozbierać, bo liny są na wagę złota. Ale ten widzę patyki już zbierze, to ja wezmę długi patyk i zaniosę to. Aż ta cholerna stamina.
No i zrobione. Dobra. Mm. To sobie zaznaczę, niech to gościu powoli robi. Eee, I co, mogę te dwa domy już usunąć stąd? No domy, no szałasy, to są szałasy, nie domy. I tu będę pewnie chciał zbudować kolejną chatę. Przypisz i przypisz. Domostwo. No i fajnie, odblokowany kolejny yy, pod tym. No fajnie. To już to tak. Kuchnia, rolnictwo. Osiągnij populację liczby dziesięciu mieszkańców. Łowiectwo. Co potrzebujesz? Pewnie, że nie masz... Nie mam siły. Zaczynam czuć głód. To idź do domu, przecież się nie, nie, nie trzyma nikt. To muszę im jedzenia trochę przygotować, na to wychodzi. A ja najgorsze, że będę musiał iść teraz i... O, ten zarąbisty błąd. Ja, ja naprawdę nie ogarniam, o co chodzi z tym błędem. A weźmy sobie zimowego łowcę. Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale dla mnie to happy, bo nie muszę łazić i e, kopać ciągle tych kamieni, a to już się powoli robi uciążliwe. Dobra, ja im tu będę jedzenie robił. Przy okazji będę kończył odcinek, bo widzę, że już odcinek jest w bardzo długim czasie. Długi czas ma po prostu. Bardzo długi czas ma. Więc yy, komentujcie, subskrybujcie. Komentarze jak zawsze dla was otwarte. Jeżeli się chcecie coś o gierce dowiedzieć, nie ma problemu. Nawiążę do, do, w następnym odcinku lub po prostu odpowiem w komentarzu. Yy, I co? Na razie. Cześć.